Zawsze mam dylemat, bo jak jem schabowego czy mielone, zawsze, albo nawet te kanie grzyby, zawsze problem z panierką. Znalazłem panierkę, panierka keto niskowęglowodanowa. Zobaczymy, co będzie się działo, jeśli tą panierkę zastosuję do mojego kalafiora z jajkiem, który nie podnosi mi poziomu glukozy. A ta panierka 8 gramów na 100, ale tej panierki przecież nie używamy 100 gramów. Zobaczymy, co będzie się działo, jak zjem kalafior i jajko sadzone na ten kalafior 3 i wszystko kraszone panierką na masełku. Znam już wyniki poziomu glukozy na moim CGM-ie, sprawdziłem i się nie zszokowałem. <laughs> Zajebiście jest. Nie jadłem nic tak, jakbym się tego spodziewał. Kalafior super. Pewnie nawożony, azotanów ma tam sporo, ale no nie ma innego wyjścia, takie czasy. Jajko jemy do woli, a paniera, tutaj sobie jeszcze spojrzałem na skład. No i jest fajny, bo ten skład to jest taki następujący. Błonnik ziemniaczany, białko pszenne, mąka migdałowa, drożdże, woda, sól. Może nie jest taka chrupka jak tarta bułka, jest taka bardziej mączasta, ale no nie przesadzajmy, jest tak.